Cześć, nazywam się Przemek Warzecha i jestem instruktorem samoobrony dla dzieci i młodzieży. W tym filmie chciałbym pokazać Ci, jak pomóc dziecku, które padło ofiarą szkolnej przemocy. Jest to jedna z lekcji mojego kursu Jak wspólnie pokonać szkolną przemoc. Poradnik dla dzieci i rodziców. Uważam, że jest to najważniejsza lekcja z całego kursu, dlatego postanowiłem podzielić się nią z wszystkimi rodzicami, aby mogli pomóc swoim dzieciom jak najlepiej. Cała lekcja trwa aż dwadzieścia minut. Może wydawać się to długo, ale są tam same konkrety, dlatego polecam obejrzeć do końca. Zapraszam więc do lekcji Jak pomóc dziecku w walce ze szkolną przemocą. Co zrobić tu i teraz. Praktyczne zadania dla dziecka i rodzica. Lekcja numer pięć. Zadania dla rodzica. Jak zrealizować z dzieckiem. Rozmowa z dzieckiem. Zapytaj, czy jest coś, ktoś, kto sprawia, że w szkole dziecku jest smutno. Jeżeli dziecko nie chce, wstydzi się mówić, zaproponuj, aby opisało smutną sytuację w liście do ciebie. Pozwól dziecku opisać sytuację swoimi słowami. Nie nakierowywuj dziecka, nie podpowiadaj, aby nie otrzymać fałszywych informacji. Zapewnij dziecko, że udzielisz mu pomocy. Po pierwsze, zapytaj, czy potrzebuje pomocy i czy chce, abyśmy mu pomogli. Czasem jest tak, że dziecko radzi sobie samo albo ma swój plan na daną sytuację i chce rozwiązać problem samodzielnie. Dlatego ważne jest, abyśmy na wstępie zapytali o zdanie. Po drugie, jeżeli dziecko chce samo rozwiązać problem, to pozwól na to, ale podkreśl, że jeżeli sytuacja się nie zmieni, to podejmiesz działania w celu zażegnania konfliktu. Po trzecie, poinformuj dziecko, że proces kończenia szkolnej przemocy nie będzie prosty, a wręcz z początku może wydawać się, że będzie gorzej. Jednak z czasem sytuacja zacznie się polepszać. Podkreśl, że bez znaczenia co powie szkoła czy inni uczniowie, twoje dziecko ma sto procent wsparcia ze strony swoich rodziców. Przygotowanie planu działania. Ustalcie trzy najważniejsze rzeczy. Po pierwsze, co jest problemem i jak wpływa to nasze dzie- na nasze dziecko. Przykładowo, koledzy w klasie popychają na korytarzu, przez co dziecko nie czuje się bezpiecznie w szkole. Koledzy śmieją się z dziecka, bo nosi okulary, nie ma najnowszego smartfona, ma problemy z rozwiązywaniem zadań przy tablicy, jest klasowym kujonem. Dziecko jest wybierane jako ostatnie do drużyny na W F-ie i tak naprawdę nikt nie chce z nim ćwiczyć. Dziecko ma inne zainteresowania niż pozostali rówieśnicy, przez co grupa nie chce spędzać z nim czasu. Są to tylko przykładowe problemy i jak to wpływa na, na dane dziecko. Ważne, abyście opisali ten temat konkretnie, bezpośrednio dotyczący waszego dziecka.
Co chcielibyście, aby się zmieniło? I tutaj zarówno ze strony dziecka, jak i rodzica musimy podjąć decyzję, co chcielibyśmy, aby się zmieniło, ponieważ następnie będziemy wybierali sposoby, jak danym problemom zaradzić. Najważniejsze jest to, aby dowiedzieć się od dziecka, czego ono tak naprawdę by chciało. I równie ważne jest to, aby podkreślić dziecku, że jeżeli czuje się źle w szkole, to tak nie musi być, bo taka, bo taka jest norma. Czasem może się zdarzyć, że dziecko pomyśli, tak po prostu jest. W każdej szkole jest jakiś niefajny chłopak czy dziewczyna, która nęka inne dzieci. I jest to po prostu norma. Musimy za każdym razem podkreślać dziecku, że to nie jest normalna sytuacja i trzeba to zmienić. Trzecia rzecz. Ustalcie, jak wspólnie chcecie osiągnąć ten cel. Czy dziecko chce zacząć samodzielnie, czy może to ty jako rodzic powinieneś pierwszy pójść do szkoły i porozmawiać z wychowawcą, czy może chcecie to zrobić razem. A może będzie tak, że właśnie w ogóle nie dziecko nie będzie chciało angażować wychowawcy, dyrektora czy też rodziców agresora do tego, a chciałoby, żebyście całą sytuację załatwili w domu, aby dziecko zbudowało swoją pewność siebie, dowiedziało się, jak może się bronić lub pozyskało nowych kolegów na zajęciach dodatkowych. W planie działania należy podzielić się zadaniami. Zadania dla dziecka. Wypisanie osób, z którymi mogę spędzać czas wolny w szkole, aby nie być samy. Bardzo często szkolny agresor wybiera sytuację, aby nękać, kiedy nauczyciel nie patrzy, kiedy dziecko jest same. Dlatego tak ważne jest, aby dziecko stworzyło swoją listę super kolegów, z którymi będzie spędzać miło czas, którymi będzie się otaczać, przez co będzie utrudniało agresorowi dotarcie do siebie. Rozpisanie miejsc i sytuacji, gdzie jest nękany oraz alternatywnych tras omijających zagrożenie. Nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście wspólnie narysowali plan szkoły, następnie opisali sale lekcyjne, w których dziecko ma swoje zajęcia i przygotowali trasę, jak przemieszczać się między tymi klasami tak, aby omijać takie niebezpieczne miejsca jak korytarze, gdzie nie ma kamery, korytarze czy też szatnie, gdzie nie ma nauczycieli, toalety na ostatnim i na najniższym piętrze, przejścia przez podwórko, gdzie nie ma kamer. Chodzi o to, aby dziecko specjalnie nie, w, nie wpadało w łapy szkolnego agresora. Wiem, że tworzenie planu przemieszczania się po szkole brzmi może trochę absurdalnie, ale naprawdę jest to bardzo yy, ważna rzecz. Tak samo możemy spojrzeć na trasę docierania do szkoły i ze szkoły. Czy przechodzimy przez podwórko, czy może przemieszczamy się ulicami, gdzie jest bardzo dużo, <clears throat> gdzie bardzo dużo osób chodzi, gdzie jest zdecydowanie więcej osób, które mogłyby zareagować. Przygotowanie specjalnej, bezpiecznej trasy jest naprawdę istotne. Zadania dla rodzica. Kontakt z nauczycielami, którego celem jest podjęcie konkretnych działań.
Przykładowo, szkolna ogólna rozmowa, czym jest przemoc rówieśnicza i dlaczego jest zła. Taka pogadanka pozwoli nakreślić dzieciakom, uświadomić ich, że nawet takie sytuacje, które nie wyglądają od razu jako rzecz, która może sprawiać komuś przykrość, przykładowo to, że ktoś codziennie śmieje się z kogoś, że nosi okulary, dziecko, które wyśmiewa kogoś innego, może nie być świadome tego, jak ogromną krzywdę robi innym. Dlatego ktoś też musi uświadomić tym potencjalnym agresorom, że robią komuś krzywdę. To też pozwoli przygotować, jak już wcześniej wspominałem, regulamin, aby dzieci określiły, jakie zasady powinny panować w klasie, a następnie się jego, jego trzymać. Ten regulamin powinien być oparty przede wszystkim o zasady wzajemnego szacunku i wspólnej pomocy. Dlaczego wspólnej pomocy? Często, kiedy mówimy o szkolnym agresorze, jest coś takiego jak pakt milczenia. Kiedy agresor znęca się nad jednym dzieckiem, reszta milczy, ponieważ boi się, żeby agresor nie przekierował tej złości na nich. Natomiast jeżeli trzydzieści dzieci stanie w obronie jednego dziecka, które jest nękane, mają ogromną siłę i ogromną przewagę nad pojedynczym agresorem. Kontakt z rodzicami agresora. Dopiero po kontakcie z nauczycielem. Osobiście uważam, że zdecydowanie lepiej rozmawiać z nauczycielem, gdyż będzie on mediatorem bezpośrednio między nami. Kiedy spotka się rodzic z rodzicem, istnieje duże ryzyko, że obydwie strony podejdą do tematu mocno emocjonalnie i więcej będzie burzy niż tak naprawdę jakichś konkretnych efektów. Natomiast jeżeli mamy dobry kontakt z rodzicami w klasie i wyniknęła taka sytuacja, warto porozmawiać. Jeżeli natomiast jest to całkowicie obcy rodzic, ja osobiście zalecam wypad do nauczyciela. Zapisanie dziecka na zajęcia dodatkowe rozwijające umiejętności dziecka, po to, aby budować u dziecka pewność siebie. Kontakt z policją. Przede wszystkim w sytuacji, jeżeli dojdzie do kradzieży czy pobicia. Dlaczego? Abyśmy mogli udokumentować dane zdarzenie i oprzeć się o nie w przyszłości, jeżeli trzeba byłoby zanieść sprawę do dyrektora, sądu czy gdziekolwiek dalej. Wspólne zadania dla dziecka i rodzica. Wspólne domowe rozwijanie pasji. Tak, wspólne. Przez co rozumiem? Jeżeli ty jako rodzic masz pasję w malowaniu, malujcie wspólnie. Jeżeli dziecko ma pasję w bieganiu, biegajcie wspólnie, tak aby w tym wzrastaniu w siłę, w poczuciu własnej wartości, żebyście byli razem. Odgrywanie scenek budujących pewność siebie i asertywność. Jak takie scenki odgrywać, opowiadam w późniejszej części kursu. Jest to szczególnie ważna rzecz, która pomoże przeciwstawić się tej fizycznej i werbalnej przemocy szkolnej. Wspólne dbanie o dobrą kondycję fizyczną. Jeżeli jesteśmy zdrowi, sprawni, chodzimy z wyprostowaną głową i patrzymy prosto przed siebie, już odstraszamy potencjalnych agresorów. Dlatego dobra kondycja fizyczna jest bardzo ważna.
Plan powinien być spisany przez dziecko z asystą rodzica. Dlaczego w ten sposób? Ponieważ to dziecko buduje swoją pewność siebie, a nie rodzic buduje za dziecko. Rodzic pomaga, ale nie wyręcza. Dzięki temu, kiedy dziecko osiągnie sukces, przypisze go w stu procentach sobie i jeszcze bardziej się wzmocni. Plus nigdy nie poczuje, że ktoś narzucił mu jakieś zachowanie. Zaplanujcie bezpieczny dzień. Ustalcie trasę do przemieszczania się w szkole. Jak unikać osamotnionych miejsc, gdzie wzrok nauczyciela nie sięga. Jak wspominałem wcześniej, bierzemy kartkę, ołówek, rysujemy szkołę, zaznaczamy klasy, do których dziecko chodzi, ustalamy, którędy dziecko dociera do szkoły, jak wraca ze szkoły i zaznaczamy, gdzie potencjalnie może dojść do jakiegoś zagrożenia. Chodzi o to, aby dziecko nauczyło się rozglądać i bezpiecznie wytyczać drogę. Ustalcie, czy lepiej wracać autobusem, na piechotę, czy może żeby przyjeżdżać po dziecko do szkoły. Zastanówcie się, czy dziecko może spotykać się po drodze z kolegami i wspólnie iść do szkoły. Przećwiczcie w domu scenki sytuacyjne. Najlepiej na dworze niż w domu. Dlaczego? Bo będzie zdecydowana ilość krzyczenia, przemieszczania się, przestrzeń się nam przyda i oraz nie zaalarmujemy niepotrzebnie sąsiadów. Nauka głośnego wyrażania słów. Chodzi o to, aby dziecko potrafiło w stanowczy sposób przedstawić swój brak akceptacji na zachowanie agresora. Jeżeli dziecko będzie mówiło po cichutku, zostaw mnie, zostaw mnie, agresor nie przestraszy się tego tematu. Natomiast jeżeli jasno postawi granice, większość sytuacji pozwoli nam to zakończyć już w danej chwili. Jak to zrobić? Stańcie naprzeciwko siebie i na zmianę coraz głośniej się sobie przedstawiajcie. Powiedzenie swojego imienia jest stosunkowo proste dla każdego z nas. Dlatego od tego powinniśmy zacząć. Okrzyk zostaw mnie, pomocy, nie podchodź do mnie jest trudniejszy do osiągnięcia. Natomiast każdy swoje imię potrafi powiedzieć. Chodzi o to, aby stanąć naprzeciwko siebie i mówimy Przemek, Lena, Przemek, Lena. Za każdym razem to zgłaśniając. Dzięki temu dziecko nauczy się w konkretnej sytuacji krzyczeć. Następnie ponownie jak wyżej, ale tym razem komunikaty powinny być tego typu. Zostaw mnie. Przestań. Nie obrażaj mnie. Nie dotykaj. Pomocy. Ratunku. Powinny być to proste komunikaty, które jesteśmy w stanie głośno i szybko powiedzieć, dzięki czemu agresor zatrzyma się, jak dziecko zwróci uwagę innych osób po bokach, czyli nauczycieli czy innych kolegów. Ma być krótki, żeby dziecko na tą krótką chwilę zebrało się w odwadze, żeby głośno to krzyknąć. Powinniśmy też unikać takich Grzecznych zwrotów jak idź sobie, poczekaj, asio. Dzieci używają różnych rzeczy, kiedy na zabawę uczą się tego typu stwierdzeń. Natomiast jeżeli chcemy faktycznie nauczyć je bronić się za pomocą takich słów, muszą to być proste, krótkie, głośne komunikaty. Nie chodzi o pisk i krzyk, ale głośny, zdecydowany komunikat, tak żeby wszyscy go zrozumieli. Nauka groźnych min. Przed lustrem ćwiczcie wszystkie rodzaje min. Groźne, smutne, śmieszne, neutralne. Będzie to doskonały wstęp, bo jest to zabawa. Najzwyczajniej w świecie zabawa, która ćwiczy naszą mimikę. Następnie połączcie groźną minę z jasnym komunikat, komunikatem zostaw mnie. Możemy połączyć groźną minę lub neutralną minę z komunikatem zostaw mnie. Chodzi o to, aby nauczyć dziecko, że kiedy już postawi się agresorowi, żeby na twarzy nie było widać strachu czy też ogromnej złości, żeby nie prowokować i nie nakręcać agresora dalej. Dlatego twarz powinna być jak najbardziej neutralna. Wiadomo, w trakcie treningu z rodzicami będzie często dużo śmiechu i będzie to dobre. Dlatego jako rodzice pamiętajmy, że kiedy będziemy ćwiczyli groźne i uśmiechnięte miny, następnie będziemy łączyli to z okrzykami zostaw mnie pomocy. Jeżeli dziecko od czasu do czasu się zaśmieje, okej, to też jest efekt zabawy oraz stresu z tym związanego. Z tą sytuacją najzwyczajniej trzeba się obyć, zrobić ileś nieudanych prób groźnej miny z okrzykiem zostaw mnie, aby z czasem dojść do tego, że będzie to wykonywane w pełni poprawnie i naturalnie. Nauka prawidłowego reagowania na zaczepki słowne. Ustalcie na ziemi linię, której przekroczenie przez rodzica oznacza automatyczne działanie dziecka w postaci okrzyku zostaw mnie. W tym momencie między dzieckiem a rodzicem powinny być mniej więcej jeden metr odległości. Dlaczego mówię o tym w kontekście zaczepek słownych? Bardzo często agresor, kiedy obraża drugą stronę, podchodzi również blisko, po to, ponieważ chce wzbudzić strach lub złość u ofiary. Jeżeli ofiara zacznie się bronić, szarpać, agresor również w tym momencie będzie chciał nasilać swoje ataki. Natomiast jeżeli dziecko będzie pilnowało tego bezpiecznego dystansu, który jest wyznaczony przez tą linię, nie pozwoli zbliżyć się agresorowi do siebie. Prawidłowa, neutralna mina dziecka w trakcie zaczepek. Kiedy rodzic będzie wcielał się w rolę agresora i zaczepiał dziecko, ono powinno reagować słownie z neutralną miną, jak już wcześniej wspominałem. Celem jest, aby dziecko nie okazywało strachu, którymi karmi swojego oprawcę. Warto wtedy poinformować dziecko, aby udawało, że się nie boi, bo z zewnątrz i tak nikt nie zauważy różnicy, czy jest uważne, czy też się boi.
Kolejnym pomysłem jest to, aby zagrać wariant gry Pomidor. Rodzic niech odgrywa rolę napastnika, który mówi, aby dziecko oddało telefon, pieniądze. Zadaniem dziecka jest cały czas odpowiadać nie, zostaw mnie i zachowywać bezpieczny dystans. Bezpieczny dystans możemy ustalić tak, że cały czas między nami jest poduszka, która leży na ziemi i żadny z nas nie może jej dotknąć. Następnie powinniśmy również poruszyć taki temat, że dziecko, kiedy nakazuje agresorowi, aby ten go zostawił, aby się odsunął, powinno pilnować tego, że bezpieczny dystans jest wtedy, kiedy ktoś nie jest w stanie cię złapać bez robienia dodatkowych kroków. <clears throat> Nauka prawidłowego reagowania na zaczepki. Dochodzi do popychania czy próby pobicia. Prawidłowa reakcja krok po kroku. Po pierwsze, głośno poinformuj agresora, zostaw mnie. Jeżeli dziecko podejmie ten krok, najprawdopodobniej zatrzyma już agresora na wstępie i zniechęci go do dalszej napaści. Chodzi również o to, aby osoby z zewnątrz, nauczyciele czy też koledzy z klasy zauważyli, że coś się dzieje oraz kto jest napastnikiem, a kto jest obrońcą. Będzie to bardzo istotne w sytuacji, jeżeli dojdzie do konfrontacji, do walki między dziećmi, żeby w kolejnym kroku można było ustalić, kto tak naprawdę atakował, a kto się bronił. Ponieważ nauczyciel może wejść w połowie bójki, powiedzmy wprost, i trudno mu będzie ocenić, co się przed chwilą wydarzyło. Krok drugi. Odepchnij agresora. Jeżeli ten nie ustępuje, poinformuj, zostaw mnie, bo jak nie, to będę się bronić. Dziecko powinno poinformować agresora, co zrobi, jeżeli ten go nie zostawi. Dlaczego? Bo niektórzy agresorzy, którzy raz popchnęli, drugi raz popchnęli i nie było reakcji, mogą najzwyczajniej w świecie nie wiedzieć, co się wydarzy dalej. Natomiast dziecko, które poinformuje, nie zbliżaj się do mnie, bo będę się bronić, dla otoczenia daje jasną informację, że dałem szansę drugiej stronie, że nie chciałem się bić, ale ten ktoś mnie zaatakował, więc zacząłem się bronić. trzy. W zależności od intencji agresora. Jeżeli chce popchnąć, odepchnij. Jeżeli chce uderzyć, zrób wszystko, aby nie zostać trafionym i oddaj, na przykład uderzając w brzuch agresora. Chodzi tutaj o to, aby dziecko wiedziało, że powinniśmy bronić się współmiernie. Nie może być tak, że szkolny agresor podejdzie do niego i powie, a ty masz odstające uszy, a w tym momencie nasze dziecko poczuje się zaatakowane i uderzy go w nos. W tym momencie zdecydowanie Niestety nasze dziecko wpadnie w rolę agresora. Więc ważne, jeżeli ktoś nas obraził, powinniśmy również odpowiedzieć słownie. Jak ktoś nas popchnął, też możemy odepchnąć i poinformować, aby się do nas, aby się do nas nie zbliżał. W kontekście uderzania najlepiej, żeby dziecko nie dało się trafić. Natomiast nie może być tak, <clears throat> natomiast nie może być tak, że wiecznie będzie zbijało ciosy, zasłaniało głowę, bo w końcu agresor trafi. Dlatego oddanie w brzuch, kopnięcie w nogę będzie zdecydowanie mądrzejszym sposobem niż przyjmowanie określonej ilości uderzeń, aż agresor trafi i przewróci nasze dziecko. Czwarty punkt, bardzo ważny. W przypadku, jeżeli agresor nie kontynuuje swoich działań, jak najszybciej oddal się z miejsca zagrożenia. Dziecko musi mieć pewność i świadomość, że jeżeli agresor odpuści, to nawet jeżeli miotają nim emocje, chce oddać, ale agresor już nie walczy, powinno jak najszybciej odejść z miejsca zagrożenia. Ostatni punkt, równie ważny, jeżeli agresor nie ataku-, atakuje ponownie, pod żadnym pozorem jako obrońca nie możesz go gonić, aby oddać. Nieważne, kto uderzył ostatni. Jeżeli nasze dziecko odepchnęło i agresor nie chce już uderzyć, odsunął się, powiedział coś i poszedł w swoją stronę, dziecko musi wiedzieć, że jeżeli teraz ruszy za agresorem, to wtedy stanie się winne. Tutaj jest ta granica obrony między bronieniem się a biciem się. Bronię się, jeżeli ktoś mnie atakuje. Natomiast jeżeli nie jestem atakowany, a kogoś uderzyłem, mówimy w tym momencie o bójce i dziecko musi znać tą różnicę. Ważne. Jeżeli dziecko jest ofiarą przemocy fizycznej i boi się, działaj tylko na wzmacnianie okrzyków i ćwiczenia min. Jako rodzic nie wcielaj się w rolę agresora, dopóki dziecko samo nie powie, że jest na to gotowe. Jeżeli dziecko ma problem, aby stanąć w swojej obronie, to ustalcie, że będzie bronić młodszego brata, siostrę lub przytulankę. Ludziom zdecydowanie prościej stanąć w obronie swoich bliskich niż siebie samego. Przed każdą scenką podkreśl dziecku, że to tylko gra i ty jako rodzic nie jesteś na niego zły, ani nie uważasz, że jest słabe, głupie czy cokolwiek innego. Domowy trening postawy. Zadaniem jest nauczyć dziecko, aby zachowywało się w sposób, jakby było odważne, nawet jeżeli tak nie jest. Dzięki temu, po pierwsze, napastnicy odpuszczą, bo nikt nie chce atakować kiedy silnie wyglądających osobników. Po drugie, nasze dziecko samo z czasem zacznie odczuwać, że to nie jest udawane, a tak naprawdę jest odważne. Jak w takim razie przeprowadzić trening postawy?
Nauczmy dziecko chodzić wyprostowanym. Jak możemy to sprawdzić? Najlepiej przy lustrze, niech dziecko patrzy, w jakiej pozycji idzie. Trzymanie głowy wysoko i patrzenie prosto przed siebie. Mówimy w sposób zrozumiały. W jaki sposób to zrobić? Nie śpiesząc się. Im bardziej się śpieszymy, tym więcej błędów popełniamy. Nauczmy dziecko mówić na spokojnie. Bycie dumnym tego, jakim się jest i co się lubi. To, że komuś innemu coś się nie podoba, jest nieważne. Dziecko musi wiedzieć, że jest wartościowe i powinno być dumne z tego, jakie jest. Powinno patrzeć w oczy rozmówcy, nie unikać kontaktu wzrokowego, pokazywać, że się nie boi, że jesteśmy na równych prawach. Rodzic jako agresor. Jak podejść do tego tematu? Po pierwsze, dziecko musi wiedzieć, że to wszystko, co powiesz, zrobisz w trakcie ćwiczenia, nie jest kierowane do niego i ty jako rodzic faktycznie tak nie myślisz. Zanim zaczniecie ćwiczyć, wyjaśnij dziecku, że jest bezpieczne i nie ma się czego bać. Jak się będziesz zachowywać i co chcesz tym osiągnąć. Ustalcie słowo bezpieczeństwa. W każdej chwili, kiedy dziecko poczuje się niekomfortowo, może powiedzieć to słowo i natychmiast przerywacie. Żeby też wcieliło się w rolę i nie bało się krzyczeć, postawić. Teraz jesteś szkolnym bohaterem, a rodzic jest szkolnym napastnikiem. Chodzi o to, odgrywanie ról jest naprawdę mocno rozwojowe i pozwoli dziecku zapoznać się z tą sytuacją, jaką jest samoobrona, w bezpiecznych warunkach. Wszelkie sytuacje, kiedy będziesz chciał z dzieckiem przećwiczyć, jak ma reagować na to, że ktoś je popycha, zacznij od gier i zabaw, które mają w sobie elementy zapasów czy przepychania się. Dziecko powinno oswoić się z kontaktem przy pozytywnych emocjach. Przykładowe gry i zabawy. Zapasy na dywanie. Zadaniem każdego z Was jest przewrócenie partnera na plecy. Całość zabawy odbywa się blisko ziemi i nie wolno wstawać z kolan w trakcie zabawy. Przepychanie. Usiądźcie na ziemi plecami do siebie i zaznaczcie taśmą malarską miejsce, gdzie stykają się Wasze plecy. Zadaniem jest przepchnąć plecami na drugą stronę, tak aby obydwie osoby były za wyznaczoną linią. Złap mnie, jeśli potrafisz. Dziecko ma przypięte do swojego ubrania żabki na pranie. Żabki przypięte są w różnych miejscach: barki, kolana, brzuch i nogawki. Zadaniem rodzica jest zebrać dziecku jak największą ilość żabek. W tym czasie dziecko, w tym samym czasie dziecko ma za zadanie zbijać ręce rodzica, odpychać rodzica, trzymać bezpieczny dystans, tak aby rodzicowi nie udało się zabrać żabek. Nie krzycz po dziecku. Mów spokojnie.
W pierwszych etapach ten proces nauczania może być stresujący dla dziecka, dlatego generujemy jak najmniejszą liczbę zbędnych, stresujących bodźców. Nie krzyczymy, a mówimy na spokojnie. cztery. Jeżeli dziecko chce przestać, koniecznie przerwij ćwiczenie i wróć do niego w innym czasie, kiedy dziecko będzie ponownie na nie gotowe. Nie ma sensu uczyć dziecka pod stresem. pięć. Zadaniem jest wyrobienie u dziecka odruchu obronnego, a nie jego poniżanie, więc w trakcie ćwiczenia. Wystrzegaj się oceniania dziecka, mówienia, że jest głupie, mówienia, że jest brzydkie, określania go słowami, jakich używa agresor. Odnoszenia się do sytuacji, które miały miejsce w domu, na przykład, że sobie z czymś nie poradziło. Uderzania dziecka, śmiania się z dziecka, że sobie nie radzi, trenowania w obecności innych, kiedy dziecko może być zawstydzone, na przykład w obecności rodzeństwa czy członków rodziny. Powinniśmy się natomiast zdecydować na działaniu na zasadzie zdartej płyty. Oddaj mi telefon, oddaj mi telefon, oddaj mi telefon. Masz brzydką koszulkę, masz brzydką koszulkę, masz brzydką koszulkę. Chodzi o proste komunikaty, które są ponawiane, ponieważ agresor również ponawia. Tak naprawdę potem nieważne już co mówi. Dziecko ma umieć postawić się i zatrzymać ten słowotok z drugiej strony. Skracanie dystansu. Próbowanie przepchnąć dziecko jednym palcem. Skracanie dystansu do dziecka tak, aby samo wyłapało, jaki dystans do drugiej osoby jest dla niego komfortowy. Dopuszczenie agresora do siebie powoduje powstanie możliwości, że dziecko zostanie złapane, popchnięte, oplute. Jeżeli dziecko nauczy się trzymania bezpiecznego dystansu, mniej więcej jest to metr, zdecydowanie zmniejszy ryzyko, że ktoś je złapie, popchnie czy zrobi coś gorszego. Dlaczego mówię o próbowaniu przepchnięcia dziecka jednym palcem? Dziecko musi nauczyć się stawiać aktywny opór, jeżeli ktoś chce je popchnąć, przesunąć, żeby nie przewróciło się od razu, żeby potrafiło zbić tą rękę, żeby wiedziało, że ręka, która jest wysyłana w jego kierunku ze strony agresora, może spowodować mu krzywdę. Budujemy u dziecka odruch obronny. Dzięki wielkie za obejrzenie. Koniecznie podziel się swoją opinią w komentarzu. Jeżeli masz jakiś problem z przemocą szkolną, w moim kursie jest również dostępna grupa na Facebooku, na której regularnie pomagam. To był tylko jeden z modułów całego kursu. W całym kursie znajdziesz aż osiem modułów, a w każdym z nich od jednej do trzech lekcji. Między innymi w kursie opowiadam o tym, jak zamienić dom na bezpieczną przystań. Przedstawiam powody, dlaczego dzieci nie informują swoich rodziców o obecności przemocy szkolnej. Przedstawiam, jak pomóc dziecku w walce z przemocą szkolną poprzez praktyczne ćwiczenia i zadania. Przedstawiam też działania rodziców, których rodzice powinni zaniechać, aby przez przypadek nie pogorszyć sytuacji dziecka w szkole. Pomagam też odróżnić szkolne żarty od problemu nękania, tak aby jako rodzic zareagować jak najlepiej i co najważniejsze, jak najwcześniej. Chcesz dowiedzieć się więcej o kursie? Kliknij w link w opisie. Znajduje się zaraz pod tym filmem.